Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Kasior, witam was w kolejnym odcinku Let's Play Kasior Mod Pack. Jezu, jakie głośno. Czekajcie. dziesięć wystarczy. Nie no, piętnaście. Ops. O, powinno być ok. E, dobra, mm, jak nie nagrywałem, to trochę dużo zrobiłem, bo miałem problemy z paczką. Modyfikowałem ją, jak widzicie, jesteśmy na teksturkach Fightful sześćdziesiąt cztery na sześćdziesiąt cztery. Mm, zajebiście to wygląda, usuwa-, usunąłem tego wa-, water shadery. Paczka jest oczywiście już udostępniona, w opisie będzie link do pobrania. E, tak, czyli usunąłem water, water shadery, dodałem moda na takie coś, że na przykład mamy sobie, tutaj wam nie pokażę, dobra, załóżmy mamy pochodnie, tak? Dobra, więcej pochodni, nie, z pochodni tego nie będzie. Mamy wiaderko, tak? Zrobione z trzech żelaza, no to jak włożymy do tego, oddaje nam trzy żelaza. Ogarniacie, o co chodzi, o ogarniacie. Czyli jak coś niechcący zrobiliśmy za głośno, to jest dziesięć. No. Y, troszkę drewna pozbierałem. Zaraz zobaczycie czemu. Tam o, na dole tam. Mhm. Takie piękności. Mm, trochę zboża, byłem tam w wioskach, pozwiedzałem. Nie mogłem nagrywać chyba przez dwa dni. Więc tak się nudziłem trochę. Mm, no. A więc teraz... Co ja tu jeszcze miałem pokazać? To chyba zdobyłem z wami albo nie, nie wiem. Kill off, tak? Zrobiłem sobie te diaksowe rzeczy i potem zrobiłem tu Unbreaking dwa w kill offie i Sharpness cztery w mieczyku. Zdobyłem sobie te książeczki, tutaj dokończyłem. No i można tutaj robić, już ulepszyć i tak dalej. Tylko mamy błąd straszny w paczce, bo jak włożymy taką czystą, nieulepszoną rzecz, to nic się nie da z nią zrobić. Najpierw trzeba tutaj, o, sobie kliknę, żeby było ładniej. Vanilla kliknąć. Ulepszyć to nawet na piąty level, czy na jakiś najmniejszy poziom, co nie? Czekajcie, mam trzynasty na przykład, pokażę wam. Nie, nie pokażę wam. Bierzecie jak najmniejszy tutaj poziom vanilla. Potem macie to ulepszone. Klikacie tu, wkładacie to ulepszone tutaj. R naprawia wam od razu cały mieczyk i możecie sobie ulepszyć do końca. Fair aspect jeszcze sobie wezmę, o, i enchant. No i mamy ulepszone, czyli wybieramy sobie po prostu, jakie chcemy ulepszenia. Ten Fireful zajebiście to wygląda. No, tutaj będzie pokoik, jak już mówiłem, zbudowałem go sobie. Thaumcraft i Industrial Craft. I uwaga, uwaga, tutaj mamy cztery źródełka wody. Już się pewnie domyśliliście, o co chodzi. Tutaj jeszcze będę musiał dobudować też taką samą farmę jak tutaj. Na ziemniaki i marchewki. A tutaj będzie zboże, tutaj naokoło, żeby was nie skłamać, tak. Tutaj naokoło wszędzie, tak, tyk, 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 jest woda. I ona na osiem kratek zasila te, no to na cztery by nawet wystarczyło, bo cztery z tej, cztery z tej.
No, a więc tutaj będzie farma zboża, a tutaj trzciny. Tak, tutaj sobie na chwilę posadziłem wcześniej, żeby te książki zdobyć. No i jakoś tak wyszło. No, mam nadzieję, że teraz wam się bardziej będzie to podobało, nie będzie tej brzydkiej wody. Czy woda sama w sobie była ładna, tylko te zbugowane skrzynki i tak dalej były ohydne. Teraz patrzcie, mam mieczyk. Jep. dwanaście damage'a i jep, zginął. Z podpalenia. Dobra. Co dzisiaj robimy? Mm, dzisiaj musimy sobie zrobić tego batboxa. Co was tutaj sobie przygotowałem rzeczy na dzisiaj, żeby nie zapomnieć nic. Dobra, to, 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 okej. Pyk. Posadzimy po pierwsze gumowe drzewa, to może jakoś z tyłu domku. Yy, a, jeszcze z paczki usunąłem Smart Moving. Nie wiem czemu, jakoś tak... Jakoś tak, nie wiem, niechcący chyba. Nie zauważyłem, zapomniałem go wgrać, bo od, od nowa całą paczkę musiałem zrobić i tak dalej. Yy, teraz pod kontrolem jest normalnie ten przybliżanie. Nie pod scrollem już. Dobra, posadzimy sobie jedno drzewko tu. Urośniemy je, pięknie. Drugie drzewko tu. Pyk, dobrze. Okej, tutaj musimy zrobić tak, że pyk, odsłaniamy. A poczekajcie, teraz to zrobię. Trzeba jeszcze po jedną rzecz iść. Zjemy sobie mięsko. Mm, co ja chciałem zrobić? To odłożyć, okej. Tu. Mhm. I, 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 i tree tapy. Tree tap, tree tap, tree tap, tu jest. Tree tap i jeszcze chciałem, co ja chciałem? To jeszcze się jednak przyda. Co ja chciałem wziąć? A, nożyczki zrobić, okej. Trochę żelaza też nam powstało. Okej. Z niepotrzebnych rzeczy też z-, zrobiłem sobie już żelazo i tak dalej. O Jezu, no to nie działa. Żal. Mm. Dobra, ale wypada chociaż. Po co mi te liście, to ja nie wiem. Nie chcę tej opcji. Ej, no fast. Powinno być nieprzezroczyste. Nieważne. Tak sobie zrobimy, żeby łatwo było widać tutaj, czy oto jest. Mniam. No jak to nowy achievement? Nie wiem. A, bo na nowej paczce to robię i usunąłem osiągnięcie i tak dalej. Pewnie dlatego.
Bo tak to jakbym wam swoją paczkę dał, to byście mieli mój login i hasło do Minecrafta i moją mapę. Nie wiem, czy byście chcieli save'a. Jak kiedyś tam będziecie chcieli, to mówcie oczywiście. A, jeszcze miałem wspomnieć, filmiki z kamerką będą jakoś niedługo, jak ogarnę podłączenie i tak dalej. Nie wiem, czy robić zwykłą kamerą z laptopa, czy kupić Logitecha taką jak ma ten, ten, ten. Zamknij ryj. Cicho, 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 cii. Zaraz go pójdę zabić. E, czy kupić taką jak ma Gimper, bo mi się bardzo spodobała, widziałem recenzję tego i tak dalej, różne. Fajne, ale też widzę, że z laptopa kamerka też ogarnia. Więc może będzie na kamerce z laptopa. Tylko muszę też ogarnąć tutaj w pokoju i tak dalej. No, czego mi się nie chce oczywiście. Dobra, mamy sadzoneczkę następną. To sobie posadzę od razu. I opsa. I szybko jeszcze to zetnę. Albo dobra, to już poza odcinkiem, bo to za długo. Okej, to odłożymy do narzędzi. Roślinne. Pyk, tu mięsko. I takie tam, okej. Ta woda to tak... A, właśnie, e, usunąłem tą e, zapotrzebowanie wody. Picie wody i tak dalej, bo strasznie to było denerwujące, że schodziło to dziesięć razy szybciej niż głód. Więc trochę tak bez sensu. Jakby schodziło w tym samym czasie co głód, tyle samo, to jeszcze dałoby się potem wodę latać i tak dalej, oczyszczać, ale to było takie, no, nudne trochę. Dobra. Mm, bat box. Okej, baterię mieliśmy zrobić. Tin, redstone i co, okej. Tego mamy troszeczkę. Sobie przepalę. Okej. I kompresor weźmy. Od razu jak schodzę na dół, to posadzę. To będzie tutaj, to zaraz. Sobie teraz posadzimy wszystko. Najpierw trzcinę, bo jest jej mniej. Tyle. Dobra. Aha, motyki zapomniałem. Normalnie winda. Mhm. Aha, miałem motykę i ją przerobiłem. Dobra. Patyczki, patyczki, patyczki. Pyk, motyka. Się przerobiło? Tak, okej.
Pyk. Spoczko. Zaraz będziemy mogli zrobić te baterie. Trzy nam kabelki potrzebne takie, tak? Cztery z tym. Mhm. dwanaście tinu i sześć redstone. Mhm. Dużo tego wyjdzie, dużo, dużo. Mi się podoba. Okej. Tutaj jeszcze zapomniałem. O, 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 widzę, że musimy... Niech będzie jeszcze. Środek, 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 środek. Tu nie ma środka, tu jest taki środek. Okej. Będzie trzeba pochodnie postawić na środku. Mhm. Dobra, jest okej. Mhm. Teraz tutaj już jest zrobione wszystko, dobra. Taki trochę inny kolor jest tego, ale da się przeżyć. Okej, mamy to. Pyk i teraz tak, tin. Czekajcie, odłożę to. To. Deseczkę to. To się zaraz przerobi. Mhm. I teraz tin mówiłem, tak? Tu jest tin. Gdzieś jeszcze mam tin? Czy nie mam tinu? Trzeba będzie do kopalni zaraz iść. Jak to było? A i drewno jeszcze. Czy deski, no. No pokaż, pokaż, pokaż to. Nie, co ja robię? Pyk, o tak ma być. Pyk. Będą trzy? Będą dwa, dobra. Czyli trzeba iść po tin. Na pewno. O, oddaj. Okej. A generator jak się robiło? Gen. Jedna bateria. Mm, machine block, to tak się robi. I piecyk, tak. Tu jest piecyk. osiem. Piecyk. Tu machine block i bateria, ok.
Musimy jeszcze przepalić. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Okej. Czy z ośmiu się robiło? Nie pamiętam już. Dobra. A znalazłem takie te, te, te szardy. Kamyczki tam na dole gdzieś przy okazji jak kopałem. Trochę uranium. To nie wiem kiedy już, nie pamiętam. Dobra, przerobiło się. Jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trzy. To. A można też tak zrobić. Dobra, już poczekam na to. Generator. W ten sposób zrobimy. Mhm. Dobra, tutaj nawet oszczędnie jest. Więc okej. I pyk, dobra. Czyli bez tego środka, okej. Bateria i to. Dobra, mamy generator. Ten pokoik będzie na to. Okej, czyli generator. Stawiamy sobie tu, ale poczekajcie jeszcze. Trzeba tu zedytować lekko. Wprowadzić lekką modyfikację. Dobra. Pójdę po deseczki, żeby to tak ładnie wyglądało. Opsa, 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 opsa. Tędy będą kable szły. Te piękne kable. Tak, mogły górą iść, ale to tak brzydko wygląda wtedy. Mm. Tak naprawdę to mogło być jeszcze dalej o jedną kratkę i by było to tu, a kabel jeszcze z tyłu. By było pod ścianą to... A, okej, już jest. Łączy się, łączy, okej. Czyli damy tu trochę proszku, nie. Tutaj to nie ta maszyna, mi się zawsze mylą. Czyli tutaj będzie... O, węgiel, węgiel, węgiel. Dobra, już jeden stack wezmę, niech się ładuje. Rocket Fuel. I taki charakterystyczny dźwięk jest tego. Tutaj nam się ładuje, co nie? I wysyła kabelkami otoczonymi gumą, czyli izolacja, co nie? Energię do następnych maszyn. Jak zrobimy batboxa, to będzie nam gromadził tą energię jeszcze więcej, nie tylko tyle. No. I będzie dawał każdej maszynie. To sobie postawimy tu. Idzie kabelek, idzie, ok. To jest napędzane energią. I tutaj jak to włożymy, nam się przerabia. Tadam. Ups.
To nie miało być tak, to nie miało być tak. Dobra. Jedynka, dwójka, trójka, czwórka. Piątka. Szóstka. Ok. I mamy rubber. No i o to mi chodziło. Taka maszyna podstawowa, dwie maszyny do zrobienia. Sobie potem łączymy z izolacją. Ok, mamy kabelki z izolacją. Tu będziemy się bawić Thaumcraftem w, w następnym odcinku. Chyba że jeszcze w następnym będziemy się tym bawić, zobaczymy. Dobra, to nam się przerabia wszystko. Farma tam działa sobie sama. Słyszę ogra. Muszę go zabić, bo zaraz mi coś zniszczy. Czekajcie, odłożę. Dirt? To wygląda jak badbox, ale okej. Nieważne. <laughs> Dobra, kabelki. Tutaj. Tyk. I idziemy do kopalni zaraz. Tylko jeszcze mięska będzie trzeba więcej wziąć. Oho. Już sobie przygotowałem wcześniej. Trochę pochodni zrobić. Drewienko zawsze się przyda. Albo może to. Nie, to jest brzydkie, więc to. Deski zawsze się przydają. Okej. Mamy pochodnie, mamy mięsko, mamy wszystkie narzędzia. Tak zawsze czegoś zapomnę, nie wiem czego, ale czegoś zapomnę. Lecimy. Oho. O, jaki damage leci z tego. Tutaj coś urosło. Jakaś guma czy coś? Nie. Szkoda. To mnie denerwuje, że jak otwieram, to czasami uderzę, tak jakby ten miecz, taki dźwięk dziwny jest. O, jeszcze upieczone mięsko przy okazji weźmiemy. Pyk, o. Tego nie chcę. Dobra, trzeba znaleźć jakąś kopalnię. Z ciebie też upieczone wyleci? No, z ciebie nic nie wyleci. Szkoda. Opsa. Z ciebie też nic. O, wilkołaczek, jak mi przykro, zginiesz. Zginął od własnego żywiołu. Dobra. To tutaj to da się zjeść, czy nie? Teraz jak mam ten, to na pewno nie. Full good. Okej. Dobra, tyle powinno mięska wystarczyć. Wbijamy do kopalni. Ciekawe, czy będzie dużo, czy malutka. Węgla mam dużo. I chyba usunę... tak, usunąłem ten mod z tym właśnie, że zostaje taki promyk po rozwaleniu. Nie wiem, jak to nazwać. Że rozwalamy, rozwalamy i przestajemy na przykład niechcący i nam to zostaje. To też jakoś mi umknęło przy wgrywaniu. Oł. Oł. Ciemno. Dobra, zbieram wszystko, wszystko, wszystko. Oprócz tych rzeczy, co mi na razie nie są potrzebne. <laughs> Czyli nie wszystko.
Chyba minęło już piętnaście minut, tak mi się wydaje. Sobie sprawdzę. Ale w razie czego to już jest koniec odcineczka. Tutaj zaczniemy drugi odcinek w tym miejscu. Tylko podejdę tu jeszcze. A, to chyba jest koniec jaskini, więc ja znajdę jakąś jaskinię i będzie drugi odcineczek. No, a więc y, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Wypowiadajcie się w tych komentarzach co i jak, co byście chcieli, żebym robił. Mm, no. I czy tak bardzo wam zależy na tej kamerce. Bo nie wiem, czy kupować tą kamerę, czy nie. No, a więc do zobaczenia. Siemanko.